Szkoła Podstawowa w Janowie wzbogaciła się o nowe boisko piłkarskie ze sztuczną nawierzchnią. Na obiekt czekano wiele lat i z całą pewnością będzie on tętnił życiem.
Wspaniały obiekt, wspaniałe boisko do piłki nożnej. Największą nagrodą jest radość w oczach tych dzieci, tej młodzieży, która tutaj będzie mogła grać, krzewić swoją tężyznę fizyczną. Tak więc trzeba się cieszyć i cieszymy się dzisiaj bardzo.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że i przy naszej szkole powstało w końcu boisko szkolne. Szkoda, że pogodę mamy jaką mamy, ale mam nadzieję, że jeszcze w listopadzie znajdzie się taki jeden dzień, zaświeci nam słoneczko nad naszą szkołą, nad naszym boiskiem, że będziemy mogli przeprowadzić chociaż jedną lekcję wychowania fizycznego na tym boisku. Wiadomo, że pełnowymiarowe boisko jest o wiele fajniejszą rzeczą niż nasza mała sala gimnastyczna, ale nie narzekamy i cieszymy się z tego, co mamy. Na pewno boisko nam się przyda.
Z okazji otwarcia boiska młodzież z Janowa przygotowała krótki występ dla licznie przybyłych gości. Nie zabrakło też prezentów w postaci sprzętu sportowego, który z całą pewnością się przyda. Następnie wszyscy przenieśli się już na boisko, gdzie oficjalnie przecięta została wstęga. Zanim jednak obejrzeliśmy mecz otwarcia, to Anna Sapela postanowiła sprawdzić bramkarskie umiejętności wójta Kamila Ładziaka. Piękna Robinsonada i gola nie było. Chwilę później rozpoczęła się już walka w wykonaniu tych, którzy na co dzień będą korzystać z boiska. Na ten pierwszy historyczny mecz uczniowie z Janowa zaprosili swoich kolegów z Łękawy. Rywalizacji przyglądał się trener GKS-u Bełchatów Kamil Kiereś, który kiedyś był nauczycielem w tej szkole.
Było to już jakiś czas temu, tutaj z tej szkoły wyszedłem w 2008 roku, przepracowałem tutaj 10 lat. Rzeczywiście warunki do piłki nożnej nie były takie, jak tutaj dzisiaj widzimy, boisko Orlik, sztuczna nawierzchnia. Naprawdę komfortowe warunki do tego, żeby tutaj, powiedzmy, uprawiać piłkę nożną, rozgrywać mecze. Ale też to był inny czas, tak? Na pewno nie było takich warunków, ale sobie radziliśmy też jako szkoła Penta, mieliśmy sukcesy nie tylko w piłce, ale też w siatkówce, także ten okres naprawdę wspominam dobrze i cieszę się, że po takim czasie ktoś tutaj inwestuje w takie miejsca i takie boiska powstają. No, jak gdzieś tam patrzymy na sportowców, wielkich sportowców, czy to są skoczkowie narciarscy, czy siatkarze, czy piłkarze, no gdzieś czasami takie talenty trafiają się z takiej miejscowości być może jak Janów.
Tutaj widać takiego ducha sportowego, widać, że jest praca, że nauczyciel od wychowania fizycznego, pani Anna Sapela, bardzo mocno tutaj przykłada się do tego, żeby tam te dzieci, ta młodzież jak najlepiej wypadała we wszelkiej rywalizacji sportowej. To widać, to cieszy, myślę, że będzie jeszcze lepiej.
Mecz pomiędzy Janowem a Łękawą zakończył się remisem 0-0, a wszyscy zawodnicy otrzymali pamiątkowe medale.
Boisko piłkarskie w Janowie to dopiero początek wzbogacania się szkoły o obiekty sportowe, zapowiada wójt gminy Bełchatów Kamil Ładziak.
W przyszłym roku planujemy dokończyć budowę tego obiektu. Będzie wybudowane boisko wielofunkcyjne do siatkówki, do kosza, do tenisa ziemnego. Tak więc tutejsza młodzież będzie mogła jeszcze bardziej się rozwijać.
Moim zdaniem w dużej mierze oczywiście zależy też to od sali gimnastycznej i od boiska, ale w takiej największej mierze, jeśli chodzi o nasze sukcesy tutaj w naszej szkole podstawowej w Janowie, zależą przede wszystkim od naszych uczniów, tak? Od ich zaangażowania, chęci. I mi się wydaje, że już z tym naszym nowym boiskiem będzie tylko coraz lepiej.
Budowa boiska kosztowała 515 tysięcy złotych. Gminie Bełchatów na ten cel przyznano dofinansowanie z Unii Europejskiej w wysokości 150 tysięcy złotych.